Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale w serii Gram w LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów Powrót Jedi. Zapraszam, oczywiście z tej strony Michał i zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Spójrzmy tylko tutaj. Jak widzicie, mamy jeszcze jeden poziom tylko do zaliczenia w tym rozdziale. Także przejdziemy sobie może od razu, od razu, albo wiecie co, rozejrzyjmy się najpierw tutaj. Nie musimy iść od razu do tego. Jesteśmy teraz Vaderem. He. Dobra. Czy, a możemy właśnie. No nie, no to jest jakby fabuła dalej.
Witaj, Lordzie Vaderze.
Aha, czyli dlatego tam można...
Drogi, chcę rozmawiać z imperatorem.
Dla,
Przykro mi, imperator powiedział, że tylko Skywalkerom wolno wchodzić do sali tronowej. Nie wiem, co to za jedni, ale pewnie gdzieś się tutaj kręcą.
e, tam można wybrać właśnie swobodna gra w galaktyce i wtedy jak chodzimy po takich mapkach, w sensie to jest takie jakby lobby, to można wtedy wybierać każdą postać. Znaczy tutaj też można było, tylko to jest ewidentnie jakby część fabuły. Możemy go zaatakować. Patrzcie, nawet mu nic nie robię. No i tak, to jest takie jakby lobby. A ty czego? Co jest z wami, goście? Yy, wpływ. Dobra. Chyba o to chodzi. Otwórz mi to.
Zaraz. O, o. Znowu otwierałem drzwi przez sen. Muszę coś z tym zrobić.
Zapomniałem, że wzmocniliśmy tutaj ochronę.
Hm. Aha, tam też jest.
Kolejny taki panel. Gdzie się podział ten drugi żołnierz?
Okej. No gdzie? No pewnie tutaj musimy. Wpływ. O właśnie. I musimy otworzyć mu przejście. Dobra. No, bez żadnego problemu. Idziemy sobie dalej. Kurde. Okej. No patrzcie, mamy trochę kasy. Mm. Pytanie, czy możemy to na coś wydać. Przynajmniej trochę. Nie, tutaj brakuje nam tych klocków Kyber właśnie. Ale zbie... O właśnie, zbieracz. Może tutaj coś. Yy. Zasięg wybuchu. Ciemna strona. Okej. Mm. Hmm. A może na razie nie będę tego ruszał. Dobra, idziemy, idziemy tutaj. Wypełnij swe przeznaczenie. To zaczynamy.
Rozumiesz już zapewne, że twój ojciec nigdy nie porzuci ciemnej strony. Tak samo będzie z tobą. Nieprawda. To ja pozwoliłem sojuszowi odkryć, gdzie znajduje się generator pola. Jest bezpieczny przed waszą żałosną zbieraniną.
Wszystkie grupy na współrzędne ataku. To pułapka!
Okej.
Poznajcie siłę ognia tej w pełni uzbrojonej i aktywnej stacji bojowej. Strzelać bez rozkazu, komandorze.
To ciągle działa.
Dobrze. Wyczuwam twój gniew. Uderz we mnie z całą siłą nienawiści, a twoja podróż na ciemną stronę dobiegnie wreszcie końca. Wykorzystaj tę agresję, chłopcze.
No, zaczynamy od mocnego wejścia. No kurde, teraz jestem Luke'em.
Pozwól nienawiści się opanować.
Nie zdobyłeś się wcześniej, żeby mnie zniszczyć. I nie wierzę, że zrobisz to teraz.
Nie doceniasz potęgi ciemnej strony mocy.
A, tam jest zestaw. Za tym. Dobra. Ej, puszczaj.
Tyle gniewu. Czuję jego smak.
Yy, mogę gdzieś się jeszcze rozejrzeć? Kurde, tak jest kamera skupiona na tym. Kurde. Nie mogę stąd wyjść. A nie, nie mogę tam zejść w ogóle. Dobra.
Czuję w tobie dobro. Czuję konflikt.
Nie ma żadnego konfliktu.
Ła.
Na dłoni.
Kurde, ja chciałem...
A tak! Tak!
Poddaj się ciemnej stronie. Tylko tak ocalisz przyjaciół. Ocalisz swoją siostrę. Tak, twe własne myśli cię zdradziły.
Kurde, ciekawe.
Podoba ci się mrok, synu.
Nie mów do mnie, synu. Właśnie, kurde, liczyłem na to, że będę mógł się rozejrzeć.
Wyjdź z ciemności i dołącz do ciemnej strony.
Weź się. Ej, odejdź ode mnie.
Luke, jestem twoim ojcem. Wyłaź wreszcie, tutaj jesteś.
No nie, no jak chcę się rozejrzeć. Jakieś wyzwanie ukończy... Ała! Odskoczyłem przecież. Kurde, czemu tak blisko jest ta kamera? Dobra, mamy pierwszy klocek Kyber. Najgorsze jest to, że nie mogę się właśnie rozejrzeć. Ała. Chyba że zaraz będzie to możliwe.
Bliźniaczka, jeśli nie przyjmiesz ciemności, może ona to zrobi.
Nigdy!
No.
Dobrze. A teraz wypełnij przeznaczenie i zajmij miejsce swego ojca u mojego boku.
Nie przejdę na ciemną stronę. Jestem Jedi. Jak mój ojciec przede mną.
Dobrze więc, Jedi.
Serio? Okej.
Więcej się nie spodziewałem po żałosnych Skywalkera.
Kurde, najpierw walczyliśmy <laughs> z własnym ojcem,
To koniec! Przegrałem!
a teraz...
Jeszcze zobaczymy. Dość! Jestem zmęczony tą zuchwałością. Straże, zniszczyć zdradziecką.
Dobra, teraz możemy się rozejrzeć w sumie. Kurde, spokojnie. Panowie, panowie. Kurde, unikaj tego. Czekajcie, możemy się rozejrzeć? Bardzo bym... Ej!
Hmm. A tu mogę coś zrobić. A. Chyba tym. Mogę czy nie mogę? Hmm. Aha. Jak, jak uruchomimy grę swobodną, to wtedy ten... Będziemy mogli mieć każdą jakby z postaci i widzicie, tam na przykład mogę... Aha. Przeszedłem sobie. Spoko. Czyli jednak dało radę. No dobra. To drugi klocek Kyber. A to po co ja miałbym podnieść? Aha. Okej. Taka ciekawostka. Jak rozumiem, ten tam walczy bidulek. Aha, to pewnie jeszcze w kolejności jakiejś musimy to dać, czy nie? Hmm, chyba nie. Po prostu musimy to chyba umieścić. No chyba jednak nie bardzo. Hmm. A skąd ja mam wiedzieć, w jakiej kolejności to kurczę dać? Hmm. Kurde, to ma jakieś znaczenie, czy co? Bo nie wiem. Yy, może jakaś wskazówka?
Kurde, no myślałem, że gdzieś jest jakaś wskazówka. Dobra. No. Pewnie z tamtej strony też możemy tak przejść. Mam nadzieję. A ty żeś w ogóle tu przeszedł, dobra. Czego nie mogę rozwa... Aha, tu potrzebujemy tej baterii całej. No i mamy prawdziwego Jedi'a, udało się. No, jest bateria, super. No i tu możemy coś robocikiem... Aha. Fakt, że jesteśmy jeszcze podczas walki z tym imperatorem. I tak sobie mogliśmy uciec, ale... No tu mamy to. To musimy tutaj uruchomić. Aha, to jest tylko forma znajdźki była. Ale tu też coś jest. Aha, bo tu możemy użyć... No tak, nie mamy teraz możliwości. Aha, on jest tam, tam dalej, okej. <clears throat> Serio? Kolejni przeciwnicy? Kurde, no nie mogę uchylić się. No serio, też spadłem. Nie mogę.
Weź się bujaj. Gościu. Tu możemy to w ogóle pociągnąć. O właśnie. Kurde.
Oto cena, jaką należy zapłacić za brak wyobraźni.
Ja.
Wasze mierne zdolności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
Nie.
Luke, pomóż mi zdjąć tę maskę. Powiedz siostrze, że miałeś rację.
Muszę cię ocalić.
Już to zrobiłeś, Luke.
Pole wyłączone. Atakować główny reaktor Gwiazdy Śmierci.
Już lecimy.
Luka na pewno tam nie było, jak wybuchła.
Nie było. Czuję to.
Dobra. Rozumiem. Nie będę się wcinał.
Nie, to zupełnie nie tak. Jest moim bratem.
Impreza na całego, co?
I proszę bardzo, tak ukończyliśmy rozdział Powrót Jedi. Nawet zdobyliśmy trofeum za ukończenie rozdziału szóstego. Teraz mamy grę swobodną odblokowaną. Tutaj się udało zdobyć prawdziwego Jedi'a. Aha, tutaj oczywiście jedno wyzwanie jakieś tylko ukończyliśmy. Tutaj też się nie popisaliśmy przy pierwszym podejściu. No i postacie. Łotrzy ciemna strona nam się odblokowała. Oczywiście do kupienia. <clears throat> Niektóre się odblokowują od razu, a niektóre trzeba w sklepie jeszcze wykupić. No i dobra. Mamy to, moi drodzy, zrobione w pięćdziesięciu czterech i czterech dziesiątych procent. Ja bym jednak jeszcze sobie właśnie odpalił yy, koniec Endor Ogi. Obrona Chewbaki. Hmm. Dobra, nie. Na robienie na sto procent przyjdzie jeszcze na to czas. A tymczasem w następnym odcinku zaczniemy sobie, yy, zaczniemy sobie rozdział Przebudzenie Mocy. Także z góry serdecznie Was do tego zapraszam. Jak widzicie, zostały nam trzy rozdziały do zrobienia, bo tu jest galaktyczna, galaktyczna część, gra swobodna, czyli tutaj możemy właśnie wszędzie i po galaktyce, do misji fabularnych się przerzucać i tak dalej, i tak dalej. Tylko myślę, że po ukończeniu głównej fabuły po prostu będziemy sobie na, najpierw odpalimy na przykład Mroczne Widmo i będziemy robić na sto procent. Wtedy każdy odcinek będzie troszkę krótszy może, bo będzie wtedy pięć odcinków z każdego jakby rozdziału. To też trochę nam to jednak zajmie, ale w następnym odcinku zapraszam już do kolejnego rozdziału Przebudzenie Mocy. Na ten moment to by było na tyle. Cześć!